Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie to troszeczkę inny film, w końcu coś nowego. Aczkolwiek chciałabym dzisiaj, jak widzicie, mam niepełny makijaż, także chciałabym go dzisiaj dokończyć z Wami przy Was i chciałabym przy tym przetestować kosmetyki marki Benefit. Wczoraj udało mi się dorwać naprawdę bardzo fajny zestaw i wygląda on w ten sposób. I jest to zestaw miniaturek właśnie marki Benefit i są to wszystkie bestsellery, czyli tak potocznie mówiąc produkty, które się najlepiej tej firmie sprzedają. I w skład tej, tego zestawu wchodzi maskara The Real, The Real Push Up Liner i tutaj mamy też e, e, concealer, korektor jaśniejszy i ciemniejszy. Mamy też e, krem zwężający pory, krem pod oczy, rozjaśniacz High Beam, rozjaśniacz, e, brązer, tak bardzo sławny Hoola i jest też róż Ro- Rockateur? I don't, I don't know. <laughs> Nie wiem, jak to się konkretnie wymawia. Ale bym chciała właśnie przetestować je przy Was. Kupiłam to wczoraj. Dzisiaj oczywiście koniecznie muszę spróbować i pomyślałam, że fajnie by było nagrać filmik i pokazać Wam, czy faktycznie są to naprawdę godne polecenia i fajne produkty, czy może niekoniecznie. Też wiadomo, każdemu się te produkty sprawdzają inaczej. Jak każde produkty, też każdy ma inną cerę, inne, inne rzęsy odnośnie, odnośnie tuszu i też każdemu się to sprawdza inaczej. Także myślę, że nie będę przedłużać. Aha, jeszcze może powiem, gdzie, gdzie to kupiłam. Kupiłam to w Bootsie i kosztowało to dwadzieścia pięć funtów. Naprawdę myślę, że jest to bardzo fajne rozwiązanie. Mamy tutaj aż osiem produktów. Jeżeli ktoś nie ma styczności z tą marką, no to jeżeli chce sobie po prostu wypróbować, no to jak najbardziej jest to fajne, fajne rozwiązanie. Dlatego też ja się skusiłam, bo miałam tylko z tej marki miałam tylko tusz The Roller Lashes albo Lash, coś w tym stylu i naprawdę był fajny, aczkolwiek dwudziestu funtów bym za niego nie dała, bo dla mnie dwadzieścia funtów wydanie na tusz do rzęs to jest trochę lekka przesada. Dobra, także zaczynamy. Także mówię, osiem produktów, dwadzieścia pięć funtów, zobaczymy, jak się sprawdzą. Ja naprawdę mam nadzieję, że sprawdzą się fajnie, tak jak są właśnie bardzo polecane. Tak myślę, że i mnie się również sprawdzą. E, także jak widzicie, już co nieco mam na twarzy i jest to podkład oczywiście Affinitone, kolor dwadzieścia cztery Golden Beige. Jest to mój ulubieniec. E, na powiekach też już mam cienie i jest to New York City osiemset osiemnaście A Union Square. I właśnie mam na głównej powiece ten jaśniejszy, później mam troszeczkę w kąciku ten brązowy i w załamaniu jeszcze troszeczkę dodałam tego najciemniejszego. No i brwi już też mam podkreślone i jest to nic innego jak mój ulubiony Sleek osiemset osiemnaście Dark. Sfokusuje się? Nie bardzo. Nieważne, tak czy tak znacie już ten produkt bardzo dobrze. Także teraz myślę, że zacznę od korektora, nałożę go pod oczy. Korektor mamy w dwóch odcieniach, jeden i dwa. Będzie to test na żywo, z tym, że mówię, byłam, będąc w Bootsie, też sprawdziłam już te kosmetyki mniej więcej, jakiego koloru jest róż, bo nie znałam tego różu, chciałam sprawdzić, czy, czy, czy przyda mi się, czy będzie mi w miarę pasował, także już mniej więcej styczność miałam z tymi kosmetykami, sobie mogłam dotknąć, sprawdzić konsystencję i kolor. Także jak dotknęłam tego... Ojej, concealer. Eee, tego korektora, to naprawdę powiem Wam, że konsystencję miał fajną. Kolor też jasny. Nie wiem, ale nakładam go palcami, nie wiem dlaczego, jakoś tak. No i jest, mm, no fajny, no co to dużo można powiedzieć. Zobaczymy po całym dniu też, jak się będzie sprawdzał. Pod drugie oko. Mam nadzieję, że coś tam widzicie. Dzisiaj mamy fajną pogodę, słońce świeci. No jest w porządku. Aczkolwiek ta konsystencja, nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle, bo on jest w takim strasznie gęstym kremie. Myślę, że jest podobny do tego kamuflaża z Catrice. Krycie też ma w porządku. Tutaj mam właśnie kilka takich przyświtujących krostek. Ten ciemniejszy mi się wydaje, że będzie się nadawał właśnie na lato. O ile dotrzyma do lata, czy nie wyrzucę przed czasem. No i tak. No jest całkiem fajne. Mam nadzieję, że się nie odróżni aż tak strasznie. Oczywiście na, na kamerze kolory są troszeczkę inne. Ale no fajne, całkiem fajne. Także to był ten korektor. Eee, co dalej? Dalej chyba zrobimy konturowanie, gdyż tych kremów nie będę testować, bo ten krem, jak widać, trzeba otworzyć i chyba muszę go w, jakąś, w jakieś pudełeczko przelać. A ten, no nie wiem, już mam makijaż tak czy tak podkład, także nie ma sensu. I też nie będę na pewno testować eyelinera, gdyż mam podobny z Maybelline. On jest, on jest naprawdę robiony na zasadzie tego korektora. Może Wam pokażę. Tutaj jest właśnie taka zatyczka, tą zatyczkę się wyciąga, później tutaj jest na klik, klik i wypływa nam pełen, pełen. Niewielka porcja tego, tego płynu. I właśnie tutaj ta końcówka jest taka gumowa, elastyczna i to niby ma się tak ładnie dopasować do powieki. Zobaczymy, na razie nie, nie chcę go otwierać, bo mówię, jeszcze tamtego mam naprawdę dużo do zużycia i nie chcę, żeby ten mi się po prostu wysuszał i niszczył, także tego nie będę, nie będę próbować, ale teraz spróbuję, wypróbuję e, brązer.
Bronzer Hoola, zobaczymy, jak będzie się sprawdza. Powiem Wam, że też jestem podekscytowana, bo naprawdę byłam ciekawa tych kosmetyków, aczkolwiek wydać dwadzieścia funtów za bronzer i nie wiadomo, czy się sprawdzi, to trochę słabo. A tutaj tak, tego jest trzy gram i w zestawie kosztował dwadzieścia pięć funtów osiem produktów. O, o, strasznie się sypie. Taki jest sypki. A właśnie normalny produkt, normalny rozmiar tego produktu to jest pięć gram i on kosztuje dwadzieścia chyba dwa albo trzy funty. No to dla mnie, o, fajne. Mm. Fajne, nie robi takich placków i nie ma też takiej typowo odciętej linii, ale jest podkreślone, fajne. I powiem Wam, że mimo właśnie tego, że on tak się tutaj sypie, to po prostu wystarczy go pacnąć dosłownie troszeczkę, odrobinkę pędzelkiem i wystarczy nam tego produktu. Kurczę, też słońce mi z tej strony świeci, a z tej nie. Nie chcę sobie zrobić krzywdy, ale powiem Wam, że no fajne. Też zdecydowałam się na ten zestaw, dlatego że często jeździmy do Polski i fajnie jest mieć takie miniaturki i właśnie nie ciągać tych wszystkich dużych palet i tak dalej. Tylko jak ja czasami jeżdżę na dziesięć dni, tydzień, no to mała kosmetyczka. Właśnie jeszcze szkoda, że w zestawie nie było kosmetyczki, to by w ogóle był super zestaw. Dobra, także brązer prezentuje się tak. No i moim zdaniem naprawdę jest, jest fajny. Tak teraz myślę, że nie wiem, jak może mi się spra- sprawdzą te kosmetyki, to może faktycznie nie będę krzyczeć, że nie dam dwadzieścia funtów za brązer, albo za róż, <laughs> albo za tusz. Bo jak się spodoba, to może akurat i się skuszę na to. Jakoś taką rozświetloną twarz dzisiaj mam. Dobra, teraz będzie róż i on wygląda tak. Trochę się mieni, taki perłowy, bardziej brzoskwiniowy. Nie wiem, w tym oryginalnym y, rozmiarze był bardziej różowy, a tutaj patrzę, jest taka brzoskwinka. Zobaczymy. A ten już nie jest taki sypki, ten już jest taki twardszy. I nakładamy na kość policz. O! Kurczę, na żywo to tak jest leciutko. A tutaj patrzę już, <laughs> mam poliki. O ja. Taki, powiem Wam, trochę go wzięłam, a intensywny kolor. Mam nadzieję, że nie będę wyglądać jak bulinka. Fajne, też fajne. Taki nie jest właśnie różowy róż, tak jak ja lubię. Nie jest w sumie on też pomarańczowy, taki brzoskwiniowy, tylko taki też w brąz wpada. Złotawy. Hmm. Ciekawe, coś nowego. Cieszę się, że właśnie będzie to coś nowego, czego jeszcze nie mam.
Fajne, podoba mi się. Hmm. No i teraz najciekawsza rzecz. Nie, najciekawszy to będzie tusz na sam koniec, ale to też jest ciekawe, jest to rozświetlacz. E, High Beam. I co jest najfajniejsze, on jest w takim <laughs> pędzelku, dlatego nie wiem za bardzo, jak go użyć, ale ta pani w bucie, która pokazywała mi te produkty, mówiła, że też można go dodać sobie do podkładu i to jest naprawdę fajne, fajne rozwiązanie. Nie musimy kupować kolejnego podkładu z wykończeniem rozświetlającym, tylko możemy dodajemy sobie kropelkę, dwie takiego rozświetlacza do podkładu i mamy super, super podkład rozświetlający na jeden raz, że tak powiem. I pacnę sobie tutaj kilka razy tym rozświetlaczem. On jest w takim fajnym różowym kolorze i rozsmaruję to palcami. No, wow! Fajne! <laughs> Fajnie się tak z ceru właśnie stapia. Myślałam, że przez to, że jest kremowy, to jeszcze może zostaną jakieś takie nierówności, jak będę tym palcem wklepywać, ale naprawdę fajne. <laughs> Fajny gadżet, to w ogóle jest takie słodkie, malutkie, roz... malutkie, malutkie te rozmiary. Fajne. Myślę, że na pewno będę z tego korzystać właśnie w podróży. Nie no, super ten rozświetlacz się rozprowadza. Myślałam, że naprawdę będzie z nim problem, ale jest fajny. Hmm. Powiem Wam, że się długo zastanawiałam nad, nad tym zestawem, bo sobie pomyślałam, a sprawdzi mi się, nie sprawdzi, co ja później z tym zrobię. dwadzieścia pięć funtów, nie mało, nie dużo, ale mieć, a nie mieć jest różnica, a już dużo miałam tak, dużo razy miałam takie sytuacje, że po prostu coś kupowałam i się później nie sprawdzało i byłam trochę zła. Ale tu naprawdę jestem na razie zadowolona. Dobra, jedziemy dalej. Ostatni produkt, który sztywno siedzi w opakowaniu. W ogóle później fajnie też możemy wykorzystać sobie ten kartonik. Wyjmujemy tutaj to ten plastik, gdzie jest, gdzie są produkty i mamy naprawdę fajny kartonik. Można sobie jakieś kosmetyki tam ułożyć. Czy coś. Nie wiem, koniecznie dajcie mi znać, jak wam się ten efekt podoba. Mi podoba się bardzo. Ale teraz jest punkt kulminacyjny, no i słynna maskara The Real. Miałam Roller Lash i naprawdę był świetny, naprawdę był fajny. Aczkolwiek dwadzieścia funtów za tusz, no to naprawdę moim zdaniem jest, no jest sporo. Są tusze o wiele tańsze, które dają podobny efekt. Także bez sensu trochę. No ale zobaczymy. U, jaka duża szczoteczka w takim małym, <laughs> już taka wielka szczoteczka. I ma kuleczkę na dole. No i szczoteczka jest, jest sztywna. Myślałam, że będzie bardziej się wygiąć. Jest sztywna, ale jest silikonowa. Ma dużo sztywnych, małych takich nóżek. O, tutaj widać. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie się mazać, bo nie wziąłem ze sobą patyczka. Szkoda, że też nie mam bliżej lusterka.
Mm. No. Pierwsza warstwa. Szału nie ma. Też nie mam żadnej odżywki kładzionej. Specjalnie nie robiłam kreski, żeby właśnie dokładnie było widać ten tusz. No dobra, zostawmy to może na razie tak. Mam nadzieję, że coś tutaj widać bokiem. No szału nie ma jak na razie. Zobaczymy z drugą warstwą, jak będzie. Boże, w ogóle strasznie się niewygodnie nakłada, bo ta szczotka taka wielka. Powiem wam, że ten tusz, sam tusz, w tym właśnie małym rozmiarze kosztuje dziesięć funtów i jest dostępny tylko w Bootsie. Tak samo jest z korek-, e, nie z korektorem, z linerem, właśnie też w tym małym rozmiarze też jest dostępny, oddzielnie można kupić i też kosztuje dziesięć, dziesięć funtów, także za same te dwa produkty musimy już zapłacić dwadzieścia funtów, a tutaj dodatkowo mamy jeszcze inne do przetestowania. No i pierwsza warstwa wygląda tak. Szału nie ma. Mój ulubiony tusz z Maybelline robi chyba lepsze wrażenie, ale dajmy mu drugą szansę i drugą warstwę nałożymy. To jest właśnie ta sama historia, co z tym Roller Lash. Jest fajny, naprawdę fajny, daje efekt, ale jakbym miała za to zapłacić dwadzieścia funtów, no to bym oczekiwała czegoś bardziej wow. Też mi się wydaje, że bardziej się sprawdzi tym dziewczynom, które mają jeszcze dłuższe rzęsy od moich i gęstsze. No i tutaj już się trochę pomazałam. Ale powiem wam, szału nie ma. Myślałam, że będzie, będzie lepiej, bardziej jakoś wydłuży te rzęsy, podkręci. Ale nie. Także u nasady już zapewne będę musiała sobie coś wytrzeć. No jest fajne, nie można powiedzieć, że nie. Na pewno mi się przyda, na pewno go zużyję. Ale efektu wow, niestety nie ma. Tak, tak, tak właśnie jest z tym tuszem, tak jak dziewczyny mówią, że jednego kochają, <laughs> drugie wręcz nienawidzą. I ja jestem tak po środku, bo ani nie jest taki strasznie, strasznie zły. Jakbym miała zapłacić za niego dwie dychy, to pewnie bym się też wkurzyła i bym go znienawidziła. Ale jak właśnie miałam tą szansę przetestować w niewielkiej cenie, no to jest całkiem, całkiem. Ale szału nie ma. Jest fajne, tutaj na dole fajnie. Tylko też trochę skleja te rzęsy.
Ale szału nie ma, niestety. Najbardziej jestem chyba zadowolona z bronzera. Róż jest też fajny, rozświetlacz też jest naprawdę mega. Aplikacja jest przyjemna i szybka. To z tego jestem zadowolona. Jeszcze ciekawi mnie ten krem właśnie zwężający pory. Jak on się sprawdza. Myślę, że jakbym poświęciła jeszcze więcej czasu tym rzęsom, to może coś by... Jakiś efekt sztucznych rzęs. Już jest coraz, coraz lepiej. Może po prostu powinnam dać im troszeczkę przeschnąć i później nałożyć drugą dopiero warstwę. Ale też nie chcę tego aż tak bardzo przedłużać. No jest fajny. Jest fajny, ale czy jest wart dwudziestu funtów, to po prostu zdecydujcie same. Nie wiem. Na pewno już się namazałam, muszę się wytrzeć tu i ówdzie, ale to zrobię już po zakończeniu filmu. Na końcu tylko posmaruję, po, pomaluję sobie usta i dzisiaj użyję do tego e, Velvet Matte z Bourjois Pink It Off numer dziesięć. Widać? Nie bardzo. Także powiedziałam wam wszystko, <laughs> jak się nazywa. Także jeszcze usta. Dzisiaj naprawdę mam piękną pogodę od kilku dni, albo może i od dwóch tygodni już. Kilkunastu dni. Pierwszy raz świeci słońce. Także trzeba iść na zewnątrz i korzystać z pogody. Dobra, także tak wyglądają produkty. Tusz bokiem z jednej strony, z drugiej strony. No jest fajny. Jest fajny. Tyle. <laughs> Brązer też jest fajny, naprawdę fajnie się rozprowadza. Niewiele go trzeba, tak jak mówiłam, tylko pacnąć troszeczkę pędzelkiem i gotowy. Rozświetlacz normalnie mega, <laughs> rozświetlacz to jest śmieszna sprawa. Fajnie, fajnie się aplikuje. No i róż, coś, coś nowego, troszeczkę inny odcień. Też zobaczymy, jak to się będzie trzymało. E, także to by było tyle na dzisiaj. Dajcie mi koniecznie znać, czy tego typu film Wam się podobał, czy chcecie może więcej testów kosmetyków, które ja testuję, gdyż ja wtedy jestem naprawdę bardzo podekscytowana <laughs> i nie wiem, czego się spodziewać. Także być może Wy też chcecie w tym uczestniczyć, dajcie mi koniecznie znać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i życzę miłego dnia. Do zobaczenia następnym razem. Pa!